To jest to, co ja wam mówiłam. Postanowienie wszcząć z urzędu postępowanie o ograniczenie władzy rodzicielskiej i umieszczenie małoletniego w rodzinie zastępczej w drodze zabezpieczenia na czas trwania postępowania ograniczyć władzę rodzicielską Karoliny Kiliszek, urodzonej dnia nad małoletnim Julianem Kiliszkiem, urodzonym dnia przez umieszczenie małoletniego w tymczasowej zawodowej rodzinie zastępczej pełniącą funkcję pogotowia rodzinnego w osobie i ustalając miejsce pobytu małoletniego w każdowczesnym miejscu zamieszkania tymczasowej rodziny zastępczej z jednoczesnym upoważnieniem rodziny zastępczej do podejmowania decyzji w kwestiach dotyczących edukacji, leczenia, terapii oraz pozyskiwania wszelkiej dokumentacji w sprawach dziecka i reprezentowania go w sprawach sądowych i administracyjnych. I to wszystko. Tu nic nie ma innego. Ludzie, ale czego wy się cieszycie? Bo ja nie rozumiem. Czego wy umiecie słuchać ze zrozumieniem? Czy mam czytać powoli? Zabezpieczenia na czas trwania postępowania. Ograniczenie władzy rodzicielskiej i umieszczenia małoletniego na czas trwania postępowania. Czego wy kurwa nie rozumiecie? I czego wy się cieszycie głupio? Bo ja nie rozumiem. Czego wy się głupio cieszycie? Nie ma tu nic innego, co to, co tam Wornest powiedział. Nic innego w postanowieniu sądu nie ma. Nie ma. Nie mogę wam pokazać całego tego postanowienia sądu ze względu na to, że jest tutaj adres i imię, nazwisko osoby sprawującej aktualnie opiekę zastępczą. Jest referent sędzia, główne podmioty sprawy, przedmiot sprawy i tyle. I nic więcej nie ma. Nic więcej nie ma. Jest tak, jak powiedziałam.
I nie wiem, z czego wy się, nie wiem, cieszycie, emocjonujecie. Jest w drodze zabezpieczenia. Ze względu na to, że chciałam popełnić próbę S. Znaczy popełniłam próbę S. I czego wy kurwa nie rozumiecie dalej? Wy się głupio cieszycie, że nie wiem, że to, że ja dziecka nie odzyskam. Odzyskam i zrobię wszystko, żeby odzyskać swojego synka. Sprawa jest cały czas w toku. I odzyskam go. I będę żyła spokojnie. Zrobię wszystko, żeby żyć spokojnie.
Jesteście gnidami, nie ludźmi.
Karcia, pamiętaj, nie jesteś sama, dobra?
Nie jesteś. Masz tu naprawdę dużo fajnych ludzi.
Nie jesteś, naprawdę.
Masz fajną moderację. Masz mnie, masz Smurfika, masz moją moderację.
Zawsze możesz zadzwonić o każdej godzinie, jakiej chcesz.
Możesz zadzwonić o każdej porze dnia i nocy.
Nie jesteś sama, totalnie.
Nie jesteś.
Jak będziemy potrafili, tak ci pomożemy. Naprawdę.
Będzie trzeba, nazbieramy na tego adwokata.
Dokładnie. Damy radę. I pamiętaj, nie ma co. Ogień. Robisz swoje.
Nazbieramy ogień. Ogarniemy to, ogarniemy to, zobacz.
Ale Karcia, ty nie możesz teraz być sama, dobra? Nie możesz. Coś trzeba wykombinować, coś pomyśleć, ale nie możesz być sama.
Macie swojego Rokiego, który niszczy ludzi, bo to właśnie on. To samo robi ze mną. Na mnie wszędzie dzwoni. I co, powiesz mi, że psa nie karmię? Czy co teraz mi powiesz? Że nad psem się znęcam? To dzwoń. Już teraz dzwoń, żeby ci kurwa nie zamknęli. Dzwoń, bo nie ma czasu. Zapraszam, niech przyjeżdżają do mnie, niech sprawdzają psa. Niech mówi, kim on jest.